Dzień dobry, Szanowni Państwo. W czwartek o godzinie 2:29 do szczecineckiego ratusza, tak jak do innych samorządów, wpłynęło pismo z Poczty Polskiej, przynajmniej tak jest oznakowane, które prosi nas, samorządowców, o to, żebyśmy udostępnili dane osobowe naszych mieszkańców w celu przeprowadzenia wyborów powszechnych na prezydenta. Oczywiście takie pismo też wpłynęło do szczecineckiego ratusza. Oczywiście to pismo, tak jak w innych samorządach, jest pismem niepodpisanym. Ten dokument nie przedstawia dla nas żadnej wartości, jest dokumentem niepoprawnym, jeżeli chodzi o formułę prawną, jest dokumentem nie do zaakceptowania. Ja dzisiaj z pełną stanowczością mówię, Szczecinek nie udostępni danych osobowych swoich mieszkańców. Szczecinek będzie działał zgodnie z zaleceniami Związku Miast Polskich, zgodnie z literą prawa i zgodnie z sumieniem wszystkich samorządowców. Integruję się ze zdaniem wszystkich prezydentów, którzy zajmują takie same stanowisko. Musimy zadbać o naszych mieszkańców, a dane wrażliwe pozostaną w ratuszu bezpieczne.